Trzy rzeczy, które skrócą Twój czas montażu o pięćdziesiąt procent. Większość montażystów traci masę czasu na rzeczy, które można zautomatyzować albo uprościć. Zmień te trzy rzeczy, żeby w końcu przestać marnować czas. Pierwsza rzecz. Naucz się skrótów klawiszowych na pamięć. Jeśli wciąż klikasz prawym przyciskiem myszy i szukasz opcji w menu, zamiast użyć skrótu, to marnujesz godziny dziennie. Najprostsze skróty klawiszowe, których wdrożenie zaoszczędzi Ci masę czasu. Kopiuj, wklej, cofnij, cięcie, delete, ripple delete. Brzmi absurdalnie? Zacznij je używać, podziękujesz później. Druga rzecz, przestań przeszukiwać pulpit po dwadzieścia minut dziennie, żeby znaleźć jeden plik. Stwórz sobie system. Folder projekty dwa tysiące dwadzieścia pięć, w nim podfoldery dla każdego klienta, w tym surówki, gotowe i opcjonalnie audio, jeśli nagrywasz je osobno. Każdy nowy projekt odpowiednio posegregowany. Brzmi to męcząco, ale zaoszczędzi Ci masę czasu. Uwierz mi. Trzecia rzecz, gotowa paczka efektów w jednym miejscu. Miej przygotowaną bibliotekę swoich ulubionych presetów, przejść, dźwięków i grafik. Wszystko w jednym folderze i wszystko podpisane. Zamiast za każdym razem tworzyć efekt zooma od zera, masz go gotowego. Zamiast szukać idealnego whoosh soundu, masz pięć opcji pod ręką. Ja mam folder niezbędne z kilkunastoma przejściami, dźwiękami, lutami. Jeden projekt, piętnaście minut oszczędności. Te trzy rzeczy spowodują, że zamiast montować dwie rolki cztery godziny, będziesz to robił przez dwie godziny. Więcej czasu to więcej projektów. Więcej projektów to więcej hajsu. A więcej hajsu to lepsze życie. Teraz może zabrzmi jak stary dziadek, ale pracuj mądrze, a nie ciężko. Napisz w komentarzu hajs, a ja pomogę Ci zacząć zarabiać z montażu.